Witam serdecznie spod słynnego Ramsona Barbera. No tym razem twarzą do Was, bo znowu mi odwali głowę tak jak należy. Dzisiaj mam dla Was bardzo ciekawą wiadomość. Tutaj mianowicie od dzisiaj można odbierać gazetkę. Jest to miesięcznik darmowy, bezpłatny i nazywa się Polska Kostka. Tu jest ten punkt dystrybucyjny i bardzo ważne, o, Ramson pozdrawia, znajdziecie w tych gazetkach masę przydatnych informacji o podatkach, o mieszkaniach, o zasadach życia, ogłoszenia wszelakiego typu. Można też umieszczać, także jest to bardzo, bardzo ciekawa rzecz. I ona sobie tutaj leży, można podejść, wziąć całkowicie za darmo. No i oczywiście polecam Ramsona, który zrobi z największego kamienia, zrobi najpiękniejszą rzeźbę.
Pozdrawiam. Zobaczcie, jaka laska męska.
I tak to właśnie wygląda.
Na razie.
Do zobaczenia wkrótce. Zapraszamy.